Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Marcin Bilski, a to jest seria Zrób To Sam, czyli krótkie filmy, w których objaśniam pojedyncze zagadnienia z teletechniki. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się systemem alarmowym, a konkretnie transformatorem. W kontekście dzisiejszego odcinka transformator jest elementem systemu alarmowego, który zasila cały system alarmowy. Podłączony jest do centrali alarmowej i odpowiada za zasilenie całego systemu alarmowego. Bez transformatora system alarmowy nie będzie działał. Centrala alarmowa jest urządzeniem elektronicznym, a jak wiemy, urządzenia elektroniczne podłączone do prądu działają zdecydowanie lepiej. Wiemy już, że transformator służy do zasilenia całego systemu alarmowego. W jaki sposób on działa? I mógłbym Ci teraz poopowiadać, w jaki sposób dokładnie działa, opowiadać o jego uzwojeniu wtórnym, o jego uzwojeniu pierwotnym, ale jest to film dla osób, które są początkujące, a na tym etapie wystarczy, byś wiedział, że transformator przekształca napięcie sieciowe 230 V, takie jak masz w gniazdku, na napięcie niższe, które jest bezpieczne dla centrali alarmowej w tym wypadku. Mamy różne rodzaje transformatorów. Tutaj mam dwa rodzaje, bo te są takie same. Różnią się one mocą, jak widzisz tutaj ma 50 V, tutaj 40, tutaj 40. Różnią się także poziomem napięć, jakie mogą dać nam na wyjściu. Na wyjściu możemy mieć 16 V, 18 bądź 20. Ten transformator trochę mniejszy ma 16 V i 18. Trzeci jest praktycznie taki sam. Oczywiście to są tylko wybrane transformatory, które akurat miałem u siebie. Transformatory mogą być przeróżne, dawać różne napięcie, ale kiedy omawiamy systemy alarmowe, no to najbardziej popularne są właśnie napięcia 16, 18, 20 V, a przynajmniej w przypadku urządzeń firmy Satel, a takimi tutaj najczęściej się właśnie zajmujemy. Ciężko tutaj mówić o mocnych i słabych stronach transformatora. No, z mocnych stron po prostu stanowi stabilne źródło zasilania dla całego systemu alarmowego. Ze słabych może jego wrażliwość na jakieś warunki atmosferyczne, czyli wilgoć czy wodę, tak? Ale jest to urządzenie elektryczne, także no siłą rzeczy wiadomo, że nie powinno działać w jakichś skrajnych warunkach, jeżeli chodzi o wilgoć. Gdzie umieszczamy transformator? Po pierwsze, transformatorów może być kilka. Jeżeli mamy system rozproszony na różne lokalizacje, no to zarówno centrala alarmowa, jak i wyniesiony gdzieś na dalszą odległość ekspander wejść, też będzie potrzebował swojego źródła zasilania, czyli jeden transformator damy przy centrali alarmowej, a drugi damy przy ekspanderze. W zależności od tego, gdzie będzie się ten ekspander znajdował, może to być jakieś zamknięte pomieszczenie w budynku, może to być jakaś szafka elektryczna gdzieś na zewnątrz, zewnętrzna.
Jeżeli mówimy o transformatorze, który zasila centralę alarmową, zazwyczaj umieszczany jest w jednej obudowie razem z centralą alarmową. Może będę mógł to Wam pokazać, zdejmę tą kamerę. Taką centralę mamy tutaj. O, specjalnie jest jeszcze otwarta, jest obudowa. Zobaczcie, tak to wygląda. Mamy tu centralę alarmową, jeszcze nie do końca rozszytą, moduł ETHM, transformator i akumulator, tak? Transformator podłączony jest do centrali alarmowej z jednej strony, a do zasilania sieci z sieci z drugiej strony. Jak jest zbudowany transformator? Nie chodzi mi teraz o jego budowę wewnętrzną, ale o zaciski, które omawiam w każdym odcinku. I tak jak widzisz tutaj na nalepce, która jest niezwykle pomocna, z prawej strony podłączamy zasilanie z sieci. Mamy tutaj N, czyli neutral, i L, czyli fazę. N, a może pokażę Ci, jak to wygląda. No, nieładnie. O. Mam tutaj jakiś kabel zasilający. Uznajmy, że jest to końcówka przewodu, w którym chcemy zasilić transformator. W kablach elektrycznych zazwyczaj będziesz miał żyłę żółto-zieloną, czyli uziemienie, żyłę niebieską, czyli neutral oraz żyłę zazwyczaj brązową, czyli fazowy. Fazowy może być też czarny bądź siwy. Z lewej strony N, czyli neutral, jest to ten śrubunek, L, czyli faza, jest to ten śrubunek. Faza jest charakterystyczna, bo przechodzi też przez bezpiecznik. Podłączając ten kabel sieciowy, będziemy neutralny podłączali do tego wejścia, a fazowy będziemy podłączali do wejścia tutaj ze strony prawej. Tak jak przed chwilą wspomniałem o bezpieczniku, jest to bardzo istotny element transformatora. Jeżeli w sieci pojawią się jakieś przepięcia, no to zabezpieczą nasz transformator przed jakimiś niepożądanymi efektami tego przepięcia, na przykład przed spaleniem. Zawsze podczas podłączania centrali alarmowej do transformatora, bądź podłączania jakichkolwiek przewodów do transformatora, zawsze wyjmuję sobie ten bezpiecznik. Wygląda on tak, łatwy uchwyt do wyciągnięcia. Mamy tutaj tak zwanego szklaka. Jaką wartość bezpiecznika powinniśmy dobrać, jest napisane tutaj, tu akurat 500 mA. Ta kamera sobie pewnie z tym nie poradzi, ale patrząc pod odpowiednim kątem, pod światło, bądź wykorzystując lupę, jesteśmy w stanie odczytać, jakiej wartości ten bezpiecznik jest. Jak mówiłem wcześniej, z tej strony podłączamy napięcie z sieci, tutaj Żyła fazowa, tutaj żyła neutralna. Mamy jeszcze żyłę żółto-zieloną, czyli uziemienie. Nie ma na nią miejsca w transformatorze. Taką żyłę uziemiającą podłączamy bezpośrednio do obudowy, do metalowej obudowy z centrali alarmowej. Akurat tutaj to, co pokazywałem wcześniej, jest obudowa plastikowa, więc takiego zacisku nie ma, ale przy metalowych obudowach obok transformatora znajduje się śrubunek, do którego tą żółto-zieloną żyłę możemy podłączyć, uziemiając tym samym całą obudowę systemu alarmowego. Mam tutaj Integrę 64. Transformator podłączamy dwoma przewodami na zaciski AC. Jak widzisz, one nawet nazywają się tak samo. Zarówno to wejście jest nazwane AC, jak i to nazwane jest AC, bo jest bez znaczenia, który zacisk podłączymy do którego wejścia transformatora. Patrząc na schemat, zawsze jedną żyłę podłączamy do skrajnie prawego śrubunku, czyli do tego. Natomiast później, w zależności od tego, jakie napięcie potrzebuje centrala, wybieramy jeden z trzech kolejnych śrubunków. Ten dla 16 A, ten dla 18, ten dla 20. Tego, jakie napięcie potrzebuje akurat Twoja centrala, dowiesz się z instrukcji centrali. W odcinku numer 3 pokazywałem, jak wygląda taka instrukcja i w którym miejscu można to znaleźć. Jeżeli Cię to interesuje, spróbuję gdzieś tutaj umieścić link do tego filmu, także możesz kliknąć to teraz i zobaczyć. Nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć o transformatorze. Może kilka wskazówek co do montażu i wyboru miejsca montażu takiego transformatora. Jest to urządzenie elektryczne, także zadbaj o to, aby był przede wszystkim w miejscu suchym, możliwie dobrze wentylowanym. Upewnij się, czy transformator będzie miał odpowiednią moc oraz generował odpowiedni poziom napięcia, który będziesz mógł dostosować do swojej centrali alarmowej. I z takich praktycznych porad warto, jeżeli będziesz serwisował takie systemy alarmowe, mieć przy sobie właśnie kilka zapasowych bezpieczników, takich szklaczków. One nie są drogie, kupuje się zazwyczaj po 10, wyposażysz swoją walizkę w takie szklaki i jesteś przygotowany na najgorsze. Podsumowując, transformator jest kluczowym elementem systemu alarmowego, ponieważ zasila cały ten system. Przy wyborze transformatora zadbaj o to, aby miał odpowiednią moc oraz odpowiedni poziom napięcia dostosowany do urządzenia, które chcesz zasilać. Podczas montażu zadbaj o to, aby znajdował się w miejscu suchym, możliwie wentylowanym, nienarażonym na jakieś skrajnie niskie i skrajnie wysokie temperatury. Przy podłączaniu transformatora pamiętaj, aby zwrócić uwagę na nalepkę, na której znajdziesz dokładne informacje na temat tego, w jaki sposób podłączyć transformator zarówno do sieci, jak i do centrali alarmowej. Na dzisiaj to wszystko. Odcinek bardzo krótki, ale i temat, jak widzisz, bardzo prosty.
Dzięki, że dotarłeś do końca. Pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować ten kanał, jeżeli te materiały są dla Ciebie pomocne. Pamiętaj również, że w opisie tego filmu na dole znajduje się link, który da Ci możliwość pobrania materiałów, jakie specjalnie dla Ciebie przygotowuję. Są to mapy myśli, które możesz pobrać na komputer, możesz sobie je wydrukować, tak aby tą wiedzę sobie usystematyzować. Myślę, że będą dla Ciebie przydatne, jeżeli chcesz się rozwijać dalej w tym temacie. Jeszcze raz, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema, nara, pa!